Ostatnie dni, tygodnie dla polskiego sportu, no to same pasmo sukcesów, można powiedzieć. Janek Błachowicz, Iga Świątek, Bartek Zmarzlik. Cieszysz się, że będziesz mógł też dołożyć swoją cegiełkę do tego na, w, w swoim debiucie w U F C?
Nie no, oczywiście, bardzo się właśnie cieszę, że na, nasz, nasz, nasz kraj, Polska odnosi tak e, potężne sukcesy na arenie międzynarodowej e, i generalnie jest to w sportach indywidualnych, czyli cała zasługa jest praktycznie tych e, danych osób, które walczą na, na danej platformie.
Mhm.
E, nie no, super, no dla mnie rewelacja, dla mnie to jest dodatkowy zastrzyk energii i motywacji, żeby wiesz, wyjść do oktagonu w sobotę i dać jak najlepszą walkę, e, jaką tylko mogę dać, no a przede wszystkim być zadowolony sam z siebie i ze swojego występu.
Mhm, pewnie. Jesteś już od kilku dni w Abu Zabi, z tego co widziałem już po wszystkich kwarantannach i tak dalej. Powiedz, no sytuacja jest nietypowa. Jak sobie z tym radziłeś? Dało się przeprowadzić jakieś w miarę normalne treningi podczas tego, tych, tych kwarantann? Jak, jak to wyglądało?
No tak, no wiesz jak to, nie? Trzeba być kreatywnym i, i szukać sobie możliwości rozwiązań.
Mhm.
Aczkolwiek to <clears throat> może źle brzmi z, z boku, a generalnie od środka nie jest tak tragicznie, bo jak byliśmy w Londynie, to przed zamknięciem w kwarantannie zdążyliśmy zrobić wspólnie trening z trenerem Arkadiuszem Kordusem i Bartoszem Jezierskim i z Borysem. Wiesz, później nas zamknęli w sumie na, na dwa dni, ale to tak na dobrą sprawę był jeden dzień i, i później trzy czwarte dnia, więc też popracowałem sobie sam w pokoju, ale też miałem fajnie czas spędzić czas sam ze sobą, pomyśleć, zebrać wszystkie myśli, gdzie w natłoku tych wydarzeń w Polsce bardzo ciężko jest to, e, to zrobić.
Mhm.
E, wiesz, robiłem też bardzo dużo walki z cieniem, jakichś ćwiczeń z własnym ciężarem ciała, więc to też mi dało pewne odpowiedzi i zapytania co do mojej przyszłości, więc ja się z tego bardzo cieszę. E, co do kwarantanny w Abu Dhabi, no to ja już jestem z Borysem w pokoju, więc jesteśmy we dwójkę. E, to już mamy matę w pokoju, więc ten trening też był zupełnie inny. E, Od wczoraj jesteśmy wolni, czyści, że tak powiem, czyli nikt z nas nie ma tego, tego wirusa i, i przebywamy razem, już chodzimy po całym ośrodku, możemy wychodzić na wyspę, mamy osobne pomieszczenie z całym wyłożoną matą, więc naprawdę już jest świetnie, rewelacja. Aklimatyzacja przebiegła naprawdę doskonale. No, czuję się więcej niż gotowy.
Mhm, pewnie. Powiedz, to cała sytuacja pandemiczna podczas przygotowań w Polsce coś tam przeszkadzała, czy, czy wykonałeś to, co, co sobie tam wcześniej zaplanowaliście?
No wiesz, to jest moja czwarta, czy to jest moja trzecia walka w przeciągu czterech miesięcy, także ja tutaj przygotowania do tej walki tak jakby zbieram z tych wszystkich przygotowań do każdej poszczególnej walki, e, więc ten czas naprawdę był długi.
Mhm.
Aczkolwiek my mamy tak bardzo zgraną grupę w Polsce, tak mamy bardzo dobrych trenerów e, wykwalifikowanych, że nawet pandemia nam nie przeszkodziła w tym, żebyśmy mogli nie trenować, e, bo zawsze mieliśmy na grupę, na, zawsze mieliśmy na treningu grupę osób zmobilizowanych, chętnych do treningów, aczkolwiek W ramach tej pandemii, gdzie wiele osób miało, miało wolno od pracy, więc przychodziło jeszcze więcej do nas na treningi, więc naprawdę okres przygotowawczy przebiegł wyśmienicie. Z tego miejsca też chciałbym podziękować polskim zawodnikom, którzy przyjeżdżali mi pomagali, tak jak Mateusz Rębecki czy Łukasz Kopera. Cieszę się, że na, nasi, nasi polscy zawodnicy chcą pomagać naszym, na, swoim po prostu, jako Polacy z Polakami i żebyśmy mogli ry-, rywalizować z innymi na świecie po prostu i, i z nimi wygrywać, a nie walczyć między sobą. Także ja jestem bardzo wdzięczny i chłopacy już o tym wiedzą, ale mogę powiedzieć to publicznie, że gdy oni będą potrzebować mojej pomocy, to na pewno mogą z, z tego skorzystać i ja chętnie przyjadę do nich.
Mhm, pewnie. Z wiadomych względów odpadł wyjazd do U S A. To było jakieś, nie wiem, lekkie rozczarowanie, czy ze względu na to, że tego czasu między walkami i tak było bardzo mało, to tego, takiego wyjazdu byś i tak pewnie nie planował?
Znaczy, e, mm, nie ma czego żałować, bo naprawdę mówię, u nas w klubie w Czerwonym Smoku raz, że mamy naprawdę wysoką kadrę, wysokiej klasy kadrę trenerską.
Mhm.
E, tak jak Arkadiusz Kordus jest odpowiedzialny za moje zapasy, z nim robię trzy razy w tygodniu. Mamy, ściągam i typowych zapaśników z kadry narodowej, z Polski, z, ze stylu wolnego, więc naprawdę mój poziom zapaśniczy rośnie do góry, plus jest jiu-jitsu, co Przemek nadprowadzi, co ikona sportów chwytanych w Polsce, do tego, do tego jeszcze stójka, więc wyjazd ze Stanów liczy się z tym praktycznie, że to są inni sparring partnerzy po prostu, ale jeżeli chodzi o jakość treningów czy, czy przebieg, to praktycznie one są takie same, więc, e, więc nie ma co tutaj tego żałować.
Mhm.
Mamy takie czasy, jak, jak mamy to szaleństwo, więc unie, uniemożliwiło mi to wyjazd. E, może gdyby było inaczej, pewnie bym wyjechał do tych pierwszych walk. Później od mojej ostatniej walki w, w K S W do tej jest przy odstęp tylko sześciu tygodni, więc to jest za krótki czas, żebym gdzieś mógł wyjechać.
Mhm.
Więc pewnie tak czy siak bym się przygotowywał w Czerwonym Smoku.
Mhm, pewnie. E, powiedz, zmiana rywala na około dwa tygodnie przed, przed walką, to była dla ciebie jakaś niedogodność, czy, czy, czy po tym ostatnim występie dla K S W, gdzie też Szamil wypadł, skoczył Marian, to już, już nic ci nie mogło zaskoczyć, byłeś tak przygotowany na to?
No tak, to już de-, de-, delikatnie zebrałem doświadczenie. Prawdziwy mistrz powinien zaadoptować wszystko, co, co się dzieje w każdej okoliczności. Ja też do tego tak podszedłem. My trenujemy przekrojowo i zapasy, i jiu-jitsu, i stójkę, i mieszamy te wszystkie płaszczyzny. Jestem gotowy na każdą ewentualność. E, jedynie szkoda, czy coś takiego, jeżeli mógłbym w tym, w tych temacie rozważać, że po prostu Mustafajew był dużo bardziej uplasowany w rankingu, on był praktycznie około top dwadzieścia, więc myślę, że wygrana z Mustafajewem od razu bardzo fajnie u, u, gdzieś uszerego-, uszeregowała w tej hierarchii w rankingu.
Mhm.
E, teraz trafiłem debiutanta, aczkolwiek też to mocny przeciwnik z mocną stójką, e, osiem ostatnich walk wygranych przez knockout, więc też jest niebezpieczny, aczkolwiek e, ja czuję się dużo więcej niż gotowy i mocno optymistycznie patrzę w przyszłość. Oczywiście jest to tylko sport, może wydarzy, mogą wydarzyć się różne rzeczy, że zamknie oczy, rzuci babkę i ja nagle pójdę spać.
Aczkolwiek no tak samo w biegach, jak ktoś będzie biegł, ktoś się potknie i też się nagle przewróci, a będzie prowadził jakimś wielkim dystansem, więc na to nie mamy wpływu. Nie jestem wróżbitą, nie jestem w stanie przepowiedzieć przyszłości, jak będzie ta walka wyglądała, aczkolwiek ja dam z siebie wszystko i naprawdę jestem bardzo mocno zmotywowany.
Mhm, pewnie. Powiedz, pod względem stylistycznym Guram Kutateladze pasuje ci mocno, bo tak jak mówiłeś, dobra stójka, ale według przewidywań raczej poza tą stójką no nie będzie miał chyba za bardzo czym ci zagrozić.
To są tylko takie przewidywania też bukmacherskie i jakichś tam analityków czy, czy znawców, którzy mogą się znać, aczkolwiek nie zawsze mają rację. Ostatnia walka Gurama była rok temu. Przez ten rok naprawdę mógł zrobić ogromny progres i, i może się okazać tak, że jego zapasy i parter naprawdę będą na dużo wyższym poziomie niż to, co prezentował wcześniej. E, więc ja mówię, ja jestem przygotowany na najlepszą wersję Gurama, jak, w jakiej mógł wyjść do tych, do dotychczasowej swojej karierze. E, trenuję w bardzo dobrym klubie z bardzo dobrymi sparring partnerami, co ostatnio nawet jego sparring partner robi furorę w U F C, więc mówię, ja jestem przygotowany na najlepszą jego wersję, aczkolwiek nie wiem, czy on jest gotowy na moją najlepszą wersję.
Mhm, <laughs> pewnie. Pewnie. Więc ty nigdy nie ukrywałeś, że, że twoim celem są, że będziesz walczył o najwyższe cele w U F C, chcesz być najlepszy na świecie. E, powiedz, to, to, że Janek kilka tygodni temu zdobył ten pas, został mistrzem U F C, tak, jak, tak jakby dodało ci to jeszcze bardziej motywacji, wiary w to, że, że, że to nie jest aż tak odległe marzenie, że to jest coś do zrobienia?
Oczywiście, oczywiście. No Janek bardzo mocno dodał mi skrzydeł, tak jakby i dodatkowej motywacji, ale dużo wcześniej przed nim była Joanna Jędrzejczyk, która też oczywiście już, mi, już pokazała nam wszystkim, że jest to oczywiście do, do, do zrobienia. Ona mnie bardzo przez te wszystkie lata tak jakby pchała do tego, do przodu i namawiała mnie, żebym podpisał kontrakt z, na, z największą e, organizacją na świecie, więc e, ja od samego początku jestem bardzo mocno naładowany i szczęśliwy. E, to jest moja, mówię, walka w przeciągu, trzecia walka w przeciągu czterech miesięcy, ale w momencie podpisania tej umowy dostałem dodatkowej elektryzacji i do, dodatkowego kopa. Plus ten Janek, co zdobył pas parę tydzień temu czy dwa tygodnie temu, więc to też w tą walkę oglądałem na stojąco i jak znokautował go w drugiej rundzie, to dostałem na strzału w sobie i mówię, to teraz ja. E, więc, więc tak, tak, tak mogę powiedzieć, że te sukcesy polskich zawodników na każdej arenie światowej czy międzynarodowej naprawdę uskrzydlają nie tylko mnie, ale wszystkich sportowców z naszego kraju.
Mhm, pewnie. E, tak jak mówisz, trzecia walka w ciągu dziewięćdziesięciu ośmiu dni. E, ja powiedz, jak twój organizm reaguje na, na to właśnie tak, tak, tak e, przygotowanie za przygotowaniem do, do walki, e, że tak powiem. I było jakieś, nie wiem, lekkie już znużenie organizmu tymi, tymi treningami, czy właśnie to, ten podpisany kontrakt, ten Janek i tak dalej, to dało mocnego kopa naprawdę?
Ja jestem urodzonym zwycięzcą, jestem urodzonym mistrzem, jestem, jestem stworzony do tego, żeby, żeby to robić. Po każdej walce to nie jest tak, że ja wracam w poniedziałek na salę, tylko po każdej walce ja odpoczywam dwa tygodnie, trzy tygodnie, robię sobie okres i dopiero później z głodem wracam na matę. I tak było tak samo w tym przypadku. Zrobiłem ostatnią walkę w K S W, wypełniłem kontrakt i ja przez dwa tygodnie naprawdę odpoczywałem. I po tych dwóch tygodniach, kiedy, kiedy już chciałem wrócić, tak bym wrócił na salę, nagle padła propozycja podpisania z kontraktu, więc ja nawet chwili się nie zastanawiałem, żeby to zrobić. A oczywiście no to, to da, da, dało mi dodatkowego kopa. Ale wiesz, na to się na to wszystko się składa dziewiętnaście lat mojej ciężkiej pracy, gdzie naprawdę dbałem o rehabilitację, naprawdę dbałem o, o, o swoje ciało, naprawdę dbałem o, o dietę swoją, dbałem o sen, dbałem o regenerację, dbałem o, o, o mądre treningi, o konstruktywne treningi, żeby się nie zajeżdżać, ale żeby z każdego treningu coś wynieść. Więc myślę, że ta moja no, dziewiętnastoletnia praca teraz przynosi skutek i to nie jest tak, że ja e, przygotowałem się cztery tygodnie po ostatniej walce i ja jestem gotowy na tę walkę, czy nie w pełnym okresie, tylko ja trenuję niespełna dwadzieścia lat, żeby być gotowy na debiut w U F C i kiedy by on by się nie wydarzył, to ja na sto procent jestem gotowy.
Mhm, pewnie. Powiedz, gdyby, nie wiem, pojawiła się kolejna propozycja za miesiąc, też będziesz chciał, e, nie wiem, jeszcze raz zawalczyć, czy wolałbyś właśnie odpocząć do końca roku i dopiero wtedy, e, wtedy w nowym roku stoczyć drugą walkę?
E, to, że powiedziałem, że jestem urodzonym wojownikiem i że mogę walczyć w każdym momencie, to nie znaczy, że chcę też testować swój organizm i, i wy, wy, wynosić go na wyżyny, żeby zaraz on się wyeksploatował, bo wiadomo, jakbyśmy jechali autem cały czas trzysta na godzinę, to nagle ten silnik czy tłoki też by strzeliły i, i też by nie dał rady, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc myślę, że chcę zrobić tą walkę teraz najbliższą sobotę, odpocząć do końca roku już zdroworozsądkowo i od, zaraz po przygotowaniu do kolejnej walki, myślę luty, marzec będę gotowy na, na kolejny bój.
Mhm, pewnie. I na koniec tydzień po, po, po twojej gali, na której wystąpisz, walka o, o pas wagi lekkiej, e, Khabib z Justinem Gaethje, jak uważasz, co, co się może tam wydarzyć?
No niesamowicie interesująca walka. E, jeden i drugi ma papiery na to, żeby wygrać, żeby wygrać tą walkę. Jeden i drugi jest bardzo pewny siebie, e, aczkolwiek ja bardzo lubię, wzoruję się na Khabibie, bardzo go lubię, gdzieś tam oglądam, ma nieskazitelny rekord, e, więc to też mnie jakoś uskrzydla i też wiem, że można to zrobić, więc moje serce jest bliższe tak jakby Khabibowi, aczkolwiek ciężko mi tutaj zdecydować zwycięzcę, bo naprawdę Gaethje też się zapowiada rewelacyjnie. No na pewno będzie niesamowite show i, i na pewno wstanę w nocy, żeby oglądać tą walkę i, i patrzeć, co tam się wydarzy. Tym bardziej jest to moja kategoria, więc muszę śledzić tą czołówkę.
Mhm.
Skoro za niedługo chcę dobić do nich, no to muszę być na bieżąco.
Mhm, pewnie. A jeszcze tak na sam koniec chciałem zapytać, oglądałeś, czy oglądałeś K S W ostatnie, jak zareagowałeś na, na to, co, co tam wyprawił <laughs> Mamed w walce wieczoru?
No tak, oglądałem, oczywiście, że oglądałem. No Mamed jest, jest fenomenalny w, e, od samego początku, no jest niesamowity. E, Poniekąd gdzieś tam się spodziewałem, że może też tak, tak to wyglądać, że może gdzieś ustrzelić Scotta, aczkolwiek nie spodziewałem się, że tak szybko i w taki sposób. E, więc, no ale no, nie bez powodów jest Mamed jest absolutną gwiazdą w sporcie światowym, e, w polskim świecie M M A e, i, i udowadniał to wiele razy, więc e, chapeau bas dla niego, naprawdę e, wielkie brawa i ukłony, no bo to, co zrobił, to jest coś niesamowitego.